Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj tak nagrywamy tak zwyczajnie Minecrafta, którego możemy pobrać za darmo na sklepie Play. Bo tutaj mi się instalują różne rzeczy, to nie patrzymy. <clears throat> Przepraszam za ten głos, ale jestem chora. Jest to jakby taka podróbka, ale ja lubię w nim grać. No. Pisze nam please wait. Naprawdę tego bardzo nie lubię. O, jesteśmy. Aha. Dobra. To pokażę wam, przedstawię wam mój świat. To jest akurat takie, no bo mój kuzyn, który właśnie robi ze mną Minecrafta, mi ma pobrać zwyczajną wersję Minecrafta. Taką pełną, bo mam ją na tablecie, a tablet mi się zepsuł. Nie da się wyjść teraz. Dobra. No i to jest taki przykładowy pokój dla niego. On do mnie przyjdzie w święta, no i będziemy sobie grali. No i chciałam dla niego zrobić pokój. No i tutaj właśnie taki powstał. Jak nie będzie się podobał, to trudno. No to właśnie zrobimy razem jeszcze jeden. Myślę, że też z nim będę nagrywać. No. Tutaj jest taki ogródeczek. Kurde. Dobra. Myślę, że właśnie bardzo fajnie się gra na tym Minecrafcie i nawet, że podróbki mogą być spoko. Oczywiście niektóre. To znaczy, to kiedyś była pełna wersja, ale tam jak ją zainstalowałam jeszcze raz na telefon, to pisało, czy chcesz skorzystać z ulepszonej wersji. Kliknęłam tak, no i to się pojawiło. Mimo to bardzo lubię tą grę. Wszystkie bloki tu wyglądają inaczej. Na przykład woda jest taka troszeczkę dziwniejsza. Tutaj jest mój piesek. Piesek akurat się nie zmienił. Dobra, mam takie schodki do mojego domku. Na koniec pokażemy jeszcze kopalnię. No. Miecze są bardzo super, wyglądają. Takie bardziej realistyczne z pikseli. Nie ma złotego miecza. Jest tylko złota szabla.
I ogólnie to właśnie na zwyczajnym Minecrafcie to są tylko miecze i jakieś tam różne takie. No, można tu też właśnie zmieniać w skrzyni różne rzeczy. O, na przykład tu mam złotą zbroję. To znaczy nie złotą, tylko magiczną. Tutaj mam w ogóle mnóstwo rzeczy, no bo robię sobie jakieś tam haki. Tutaj mam skórę krowy. Dużo tych rzeczy. Więc będę musiała sobie dorobić skrzynkę. Tutaj jak widzicie, już nie mam surowców. O, widzicie. Dobra. Potrzebny mi jest teraz kilof. O, taki jakiś sobie wezmę. No. Mam dobrą zbroję? Mam. Dobra. Teraz idziemy do mojej kopalni. Ale tam trudno. Jak w ogóle kopalnię tą znajdę? Ach. Uhuhu. Chyba jej nie znajdę. To muszę wejść tam na najwyższy, na mój domek i zobaczyć, gdzie ona jest. Trzeba ją najpierw zlokalizować. Dobra, wracam się. Ech! Paco! Jakby ktoś się pytał, to piesek się nazywa Paco. Nagrywam tak na telefonie, więc... Dobra. Tylko jak ja tam wlezę? Nie mam żadnej drabinki? Nie ma. Co to? O, dobra. Bo dopiero mi się ten Minecraft zmienił, no i nie jestem przyzwyczajona do grania w takiego Minecrafta. To, o, dobra, tam jest. Pójdziemy skrótem. O, tutaj jest. Nie bójcie się. Nic nie widać. Potrzebny nam jest kilof.
Nie wiem, gdzie kopę. Kurde. Jest jeden minus tego, że są naprawdę jest dużo reklam. Nie, nie mam żadnej latarki. Kurde. No i jesteśmy. Jak widzicie, tutaj mamy bloki diaksów. O. Tutaj nie wiem, co to jest. Mniejsza z tym, chyba obsydian. Wow. Okej, to sobie troszeczkę tutaj tych rzeczy zabiorę. Bo które mi tu Olek zrobił. Tutaj mamy żelazo. Tutaj nic nie widzę. Okej. To był pierwszy odcinek na temat przedstawienia tego wszystkiego. Więc ja już może będę kończyć. Paco też żegna. Niegrzeczny pies. Gdzie on poszedł? Chodź tu. Zły pies. Czekajcie. Ja tu. Dobra, siedzi. No to Paco żegna. Ja też żegnam. Przepraszam. No to pa.